Ponad sto trzynaście milionów złotych dofinansowania z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego trafi do świętokrzyskich gmin i przedsiębiorstw na prace termomodernizacyjne w obiektach użyteczności publicznej, nowoczesne i zeroemisyjne autobusy miejskie, budowę ścieżek rowerowych, inwestycje w nowoczesną sieć wodociągową i ochronę dziedzictwa kulturowego, a także na prowadzenie badań przemysłowych i eksperymentalnych prac rozwojowych.
Środki będą przeznaczone z jednej strony na mobilność miejską, czyli zakup niskoemisyjnego, niskoemisyjnych autobusów do miasta Kielce. To są nowe przystanki, to są, to jest stacja transformatorowa, to są wreszcie stacje ładowania, ale gro tych projektów to oczywiście ścieżki pieszo-rowerowe, to też również jest termomodernizacja budynków użyteczności publicznej, to jest gospodarka wodno-ściekowa.
Te pieniądze będą pracowały dla naszych mieszkańców, będą pracowały dla regionu i na pewno bardzo mocno wpłyną na rozwój naszego województwa. Ja między innymi zwrócę uwagę, że te projekty bardzo mocno wzmocnią ochronę środowiska.
Ze wsparcia skorzystają gminy Kielce, Bałtów, Łopuszno, Złota, Busko-Zdrój, Ostrowiec Świętokrzyski, Staszów, Jędrzejów, Sobków, Moskorzew, a także spółka Klimatik. Umowy z beneficjentami podpisali marszałek Renata Janik i wicemarszałek Grzegorz Socha. Ponad dwa tysiące dwieście projektów na kwotę ponad sześciuset osiemdziesięciu czterech milionów złotych zrealizowanych zostało w województwie świętokrzyskim dzięki funduszom z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich dwa tysiące czternaście dwa tysiące dwadzieścia. Świętokrzyska wieś zyskała nie tylko infrastrukturę drogową, wodno-kanalizacyjną i społeczną, ale przede wszystkim szansę na zrównoważony rozwój oparty na lokalnym potencjale. W Centrum Kongresowym Targów Kielce podsumowano realizację P R O F. Do udziału w spotkaniu zaproszeni zostali przedstawiciele samorządów, beneficjentów lokalnych grup działania z terenu województwa świętokrzyskiego, Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi, Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa oraz partnerów zaangażowanych w rozwój świętokrzyskiej wsi. Samorząd województwa, realizatora programu w regionie reprezentowali wicemarszałek Grzegorz Socha oraz członek zarządu województwa Anita Koniusz.
To bardzo duży sukces samorządu województwa świętokrzyskiego. W tych latach wydatkowaliśmy sześćset osiemdziesiąt cztery miliony złotych na obszary wiejskie. Z tego czterysta czterdzieści miliony to były na programy infrastrukturalne, a dwieście czterdzieści cztery na działania typu lider. Gdyby tak powiedzieć w skrócie, a liczby przemówią najbardziej, między innymi dzięki tym środkom powstało ponad trzysta czterdzieści kilometrów nowych dróg, dróg lub je zmodernizowano na terenach lokalnych.
Marszałek Renata Janik wraz z wiceprzewodniczącym Sejmiku Mieczysławem Gębskim oraz radnym Sejmiku Kazimierzem Mądzikiem, a także wicemarszałkiem Grzegorzem Sochą i wiceprzewodniczącą Sejmiku Magdaleną Zieleń przekazali kolejne umowy na dofinansowanie kluczowych prac konserwatorskich, restauratorskich i budowlanych w zabytkowych obiektach z województwa świętokrzyskiego. W ramach tegorocznego budżetu województwa świętokrzyskiego na ochronę dziedzictwa kulturowego regionu przeznaczono osiemset tysięcy złotych na ekspertyzy, dokumentację, renowację obiektów i modernizację instalacji zabezpieczających.
Są to bardzo ważne środki na drobne prace konserwatorskie, które zapobiegają degradacji zabytków i wszyscy beneficjenci są zadowoleni. Staramy się każdego roku te środki zwiększać, więc mam nadzieję, że w kolejnym roku znów kolejni beneficjenci otrzymają takie drobne wsparcie.
Świętokrzyskie Centrum Onkologii po raz kolejny potwierdziło swoją renomę i najwyższe standardy świadczonej opieki medycznej. Znalazło się w gronie dwudziestu czterech szpitali z całej Polski, które zostały wyróżnione w ogólnopolskim projekcie Wymagaj Jakości. Dyrektor Centrum Monitorowania Jakości w Ochronie Zdrowia Agnieszka Pietraszewska-Macheta wręczyła wyróżnienie dla Świętokrzyskiego Centrum Onkologii. Marszałek Renata Janik podkreśliła wagę tego sukcesu zarówno dla pacjentów, jak i dla całego regionu.
Bo jestem dumna, jestem szczęśliwa i z całego serca bardzo serdecznie dziękuję panu profesorowi, dyrektorowi Stanisławowi Guździowi za ten certyfikat, za całość tych wszystkich działań, które zarówno pan profesor każdego dnia wdraża w swoim, w swojej placówce, ale również całemu wszystkim lekarzom, pielęgniarkom, całemu personelowi. Szanowni Państwo, to jest ogromne zaangażowanie pana profesora, profesjonalizm pana profesora i wszystkich współpracowników.
Marszałek województwa Renata Janik oraz Zbigniew Nowak, komendant wojewódzki Świętokrzyskiej Policji w Kielcach, podpisali umowę na dofinansowanie projektu Siła w równowadze od nowa. Dzięki kwocie ponad sześciuset tysięcy złotych wsparcia z programu Fundusze Europejskie dla Świętokrzyskiego dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego aż siedmiuset pięćdziesięciu pracowników Komendy Wojewódzkiej Policji w Kielcach oraz jej jednostek na terenie całego regionu objętych zostanie badaniami profilaktycznymi i specjalnymi konsultacjami lekarskimi, między innymi kardiologicznymi i neurologicznymi. Kolejne świętokrzyskie zawodowe rodziny zastępcze będą korzystać ze wsparcia, jakie umożliwia program Świętokrzyskiej Karty Zawodowej Rodziny Zastępczej. Są to między innymi zniżki na bilety wstępu do instytucji kultury, ośrodków sportowych i rekreacyjnych. Marszałek Renata Janik wręczyła karty jedenastu świętokrzyskim zawodowym rodzinom zastępczym.
jedenaście kolejnych rodzin otrzymało Świętokrzyską Kartę Zawodowej Rodziny Zastępczej i te rodziny będą mogły korzystać na tych preferencyjnych warunkach w różnych miejscach, w podmiotach kulturalnych, w szpitalach i bardzo się cieszę, tak naprawdę w naszym województwie działa czterdzieści jeden zawodowych rodzin zastępczych i one głównie są beneficjentami tych kart.
W Regionalnym Centrum Naukowo-Technologicznym w Podzamczu koło Chęcin odbył się piknik pod hasłem Zdrowe i bezpieczne wakacje dwa tysiące dwadzieścia pięć, przygotowany przez Departamenty Urzędu Marszałkowskiego Województwa Świętokrzyskiego wraz z partnerami, pracownikami jednostek podległych samorządowi województwa świętokrzyskiego, jednostkami medycznymi, naukowymi, instytucjami oraz służbami mundurowymi. Spotkanie skierowane do dzieci i młodzieży z województwa świętokrzyskiego pozwoliło uczestnikom skorzystać z badań profilaktycznych, poznać zasady udzielania pierwszej pomocy, dowiedzieć się, jak ważne są pasy bezpieczeństwa podczas podróży, a także przeprowadzić symulację skutków używania narkotyków lub przedawkowania leków. Wraz z młodzieżą szkolną w spotkaniu uczestniczyli wicemarszałek Marek Bogusławski i członek zarządu województwa Andrzej Pruś.
Aby te wakacje spędziły miło, grzecznie i bezpiecznie, chcemy im pokazać parę rzeczy, które o to bezpieczeństwo będą mogły dla nich zadbać. Tutaj w Podzamczu Chęcińskim nie po raz pierwszy z najmłodszymi mieszkańcami naszego województwa się spotykamy jako samorząd województwa właśnie u progu wakacji, tylko po to, aby uczulić ich na to, że wakacje, czas odpoczynku, to ma być dla nich czas przede wszystkim bezpieczny.
Jeśli wakacje, to wyjazdy i właśnie korzystanie również z tych dobrodziejstw, jakimi są zapewne świetne samochody, tylko umiejmy z nich też korzystać bezpiecznie. A jeśli mówimy o bezpieczeństwie, to też parę słów należy zwrócić, jak zachowywać się nad wodą po to, żeby bezpiecznie i w sposób przemyślany korzystać.
dwudziestego pierwszego czerwca rusza drugi Festiwal Dnia Rzeki na Ponidziu. W ramach tego wydarzenia mieszkańcy regionu i turyści będą mogli wziąć udział w dwóch etapach spływów kajakowych po Nidzie połączonych z towarzyszącymi atrakcjami. Festiwal uzyskał wsparcie finansowe na realizację. Zarząd Województwa Świętokrzyskiego przeznaczył na ten cel pięćdziesiąt tysięcy złotych. Umowę wręczyła organizatorom Anita Koniusz, członek zarządu Województwa Świętokrzyskiego. Od dziewiętnastego do dwudziestego pierwszego czerwca trwać będzie pierwszy Międzynarodowy Festiwal Balonów Balonowe Świętokrzyskie, organizowane przez Regionalną Organizację Turystyczną Województwa Świętokrzyskiego w partnerstwie z Urzędem Marszałkowskim Województwa Świętokrzyskiego. To pierwszy tego typu festiwal w naszym regionie, w którym weźmie udział aż dwadzieścia sześć balonów z Polski, Węgier i Łotwy. Jego kulminacją będzie wielki piknik w sercu malowniczego Ponidzia w Pińczowie. Będą animacje dla dzieci, gry i zabawy, food trucki, symulatory lotów, kino pięć D, występy i koncerty oraz nocne pokazy balonów.
Gorąco zachęcam do odwiedzenia Ponidzia podczas imprezy Balonowe Świętokrzyskie. To będą niezwykłe dni pokazów balonów, poznawania uroków Nidy podczas spływów kajakowych. Będą także animacje i gry oraz zabawy dla najmłodszych. Występy akrobatyczne, rowerowe, koncerty, taneczne show, kiermasz twórców ludowych, kino pięć D i inne atrakcje.